Dobra, witajcie, ja jestem Jankes, a to pierwszy odcinek z serii, który już widzieliście, Call of Duty dwa. Od razu sorry, że będzie kontrast trzy do czterech w tych filmach. Niestety nie mogę wyłączyć za cholerę trybu pełnoekranowego. Nawet jak wyłączę, to i tak nie da się zmienić kontrastu szesnaście na dziewięć. I niestety tak musi być. Jeszcze tylko zobaczcie, jak się nagrywa. W każdej grze nagrywa się inaczej. I zaczniemy pierwszą misję. A więc jestem. I możemy zacząć. Czekajcie. Wybierzemy profil. Mój profil i wybór misji. Aha. No chcę zacząć nową grę. Już grałem pierwszą misję, ale na normalnym. I będziemy grali od początku. Przeszedłem pierwszą misję, czy pierwsze dwie, żeby sobie narobić trochę wprawy. I wow, filmik.
nineteen thirty-nine, the armies of Nazi Germany begin their conquest of Europe. First to fall is Poland, then Denmark, Norway, France, Belgium, Luxembourg, and the Netherlands.
Hitler!
It's nineteen forty-one. With an army over seven million strong, the Nazi war machine turns to the east and begins the invasion of the Soviet Union. Using Blitzkrieg Tactics, they advance quickly, smashing relentlessly through the Soviet defenses and arrive at the capital city of Moscow in under four months. Desperately short of reinforcements, the Soviet defense of Moscow now falls to thousands of raw recruits who must hold out against the well-trained German forces in the freezing cold of the Russian winter.
Wow, był filmik. Jeszcze pisze nawet po polsku. Mam jednego F P S-a. Wow. Od razu tylko jedna rzecz na razie mnie zasmuciła, że Rosjanie gadają po angielsku. A nie da się tego zmienić. Szkoda. A więc myślałem, że teraz będzie lepszy dźwięk, bo jeszcze są włączone głośniki, a coś rozszwankujemy ten komputer i klikamy i będziemy grali.
Welcome to basic training, comrades. If you wish to survive, you will do exactly as I say. Now, walk over to that table and pick up those weapons.
Może troszkę tylko pociszę. Schodzimy. No lol.
You will have to move faster than that, comrade. You will need a real weapon if you wish to kill the fascists. Look at your compass. The star on the compass shows the location of your current objective. Now, go to the storeroom and get a pistol and a rifle. Move!
Aha. Może, to wiem. To akurat przejdę, to już z pamięci przechodzimy kilka razy. Idziemy po broń. Użyj fy. W ogóle czekajcie, czy w opcjach... Hmm. By się przydało jakoś włączyć trochę mniejszą czułość myszki, ale... Dobra. Proszę nie wiedzieć, co pies to. Z tego. Naciśniemy drugi przycisk.
Always remember to use the star on your compass to reach your current objective.
Nie będę nic mówił na dialogach, nie będę tego tłumaczył.
Aim for one of those two teddy bears.
A. Boom headshot.
Good, now fire at the other one.
Yeah. I teraz patrzcie, tu jest trochę źle zrobione. Czy nie wiem, jak to jest, bo zwykle tak powinno być na górze, a tu nie ma. Nie, nie odwracamy, jest dobrze.
Pistols and submachine guns might be good for short-range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better.
Aha, dwójką. Ja mam inną broń.
To the shooting range.
Lads, shoot those bottles and plates.
Nie jakąś ludzką broń. Tam też sobie gadę sobie postrzelam.
Aim down your sights and
A jeszcze mogę do butelek winiacza strzelać, fajnie. Przy okazji tutaj jak będzie strzelać się granatami, to ja będę miał trochę ułatwione zadanie, ponieważ... Ponieważ, jak to się nazywa? E, mam trzeci przycisk w myszce, czyli nie mam tego, tego, tego co się obkręca, tylko mam e, no takie, jak się nazywa, takie kółeczko, takie, takie coś, co działa dotykowo. Przynajmniej w koncepcji będzie tak działać. Dobra, ile jeszcze?
Good, comrade. Now come over here and bash this mannequin with your rifle.
Shiftem? A, z bagneta się wali, dobra.
Come over here and pick up a grenade.
Rozumiem. Ciebie mogę?
These are potatoes, Comrade Commissar.
Fuck.
Pick up the grenade.
Aha, aha.
These are potatoes, Comrade Commissar.
Potatoes.
Using potatoes instead of real grenade. Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot.
Mamy cztery potatoesy. I teraz naciskam ten środkowy przycisk.
Now throw a potato into each of those marked target areas. Good throw.
Dobrze, to mi idzie dobrze, bo mam środkowy przycisk. Czy zawsze trochę do góry? Yeah.
Comrade Commissar! Comrade Commissar!
No, pójdziemy.
Come take a look.
Pójdziemy sobie za komisarzem. Nic nie gada, to możemy iść. I zaraz przeprowadzę nam wyrazić już poprawnie Niemca. No, to jest ten Niemiec.
Hören Sie auf! Bitte töten Sie mich nicht!
Jeśli by nie było słychać za bardzo dźwięków z gry, za to przepraszam, bo to jest pierwszy odcinek. Postaram się coś zrobić w przyszłym.
Sir, there's a German attack forming to the southeast. It looks serious. Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Remember what you have learned. Good luck.
Dobra. Spacja. Czy mi się zdaje? No tak, oczywiście.
Let's go! The trench is too narrow! Signal fire! Vasily fire!
O.
We'll follow!
Z R T E tu mamy. Bo jesteśmy tu. O, ja chcę tą ruską fajną broń. Dobra, to jest fajne. A, trzeba ustrzelić. Dobra, stawiaj tą drabinę, ja chcę iść. Yeah! Jeszcze nikogo nie zabijam, ale fajnie. W ogóle gdzie mam iść? Dobra, przed siebie. A gincie. Fuck. Aha, czyli jeszcze muszę strzelać, dobra. Oj. Jeśli nie wiedziałem, że mi tak mocno będzie tak. A, gin. Yeah. E, no lol, ja chcę go zabić. O. E, no lol. I tam mam dojść, wtedy misja kończy, ale... Dobra, okej. Let's play. Ale to jest fajne. Wow. A no, zabili mi go. Wychyl główkę. E, no ja go chciałem zabić. No jeszcze jest, jest. A no lol. Fuck, zabił mnie z tego. Ja, ale został pięknego buchę. Muszę się kryć. Wychyl główkę.
Nie wiem, czy był dobry pomysł wrzucać tam granata. Dobry. A, boom headshot. Ale fajnie. No, trzeba się rozerwać. Rzuciłem granata, fajnie. Ja, wybuchło wszystko. Dobra. Żadny szwab tu nie został. No tam jest Niemiec. A już nie ma Niemca. No jego chciałem zabić. Ała, nie trafiłem. Wychyl główkę. F. Fuck. Czas. Nie powiem sobie, wiecie co, dobra. Yeah. Nie ma lepszego towarzyszu treningu niż walka przetrwanie. Koniec misji, yeah! Nie chcę się robić drugiej misji, mam straszne lagi. Ale zrobię. Ale zakończę ten odcinek.